Ale przed chwilą epic combo wykręciłem, stary, zrobiłem cztery triki i nie z tego nie, nie zrobiłem. Czy się już nagrywa?
No, kręć coś.
To ja mam kręcić sam?
Za chwilę się dołączę.
Dobra.
Kręć coś.
Nie widać cię, niżej.
Fascynujące. Czyli ja mam kończyć, tak?
No kończ tam powoli, jak tam chcesz, to ja to jeszcze coś tam porobię, żeby... Yeah.
Czyli mamy wspólne combo.
Tak, mamy.
I rządzimy.
Ja rządzę.
Ty rządzisz?